Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed filmem zapraszam was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do wejścia na mojego Instagrama Weziv, zapraszam was na mój drugi kanał, link w opisie oraz w przypiętym komentarzu, ponieważ jest tam nowy kozacki odcinek. Zapraszam was do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, no i każdy komentarz o treści mega serduszkuję, także piszcie w komentarzu mega, a ja wam przybiję serduszko. Pamiętajcie, aby nie wykonywać błędów, ja je robię w celach rozrywkowych, na osobnych trybach i nie otrzymuję z nich żadnej korzyści. A teraz zapraszam już do filmu. Dobra, a więc generalnie witam was w kolejnym odcinku z Fortnite Błędów. No i teraz wykonam sobie pierwszy błąd, który jest banalnie prosty. Jest to w zasadzie błąd ze strony Epica, a więc w sumie no to nie jestem pewien, czy to będzie działało na laboratorium, ale wydaje mi się, że powinno. Także wejdziemy sobie na laboratorium, najwyżej jak nie będzie działało, no to pójdziemy na tryb kreatywny. Znaczy nie na tryb kreatywny, tylko na solówkę zwykłą. Nie wiem, skąd ja w ogóle wziąłem tryb kreatywny w tym zdaniu. No ale dobra, generalnie, no to cały błąd polega na tym, że jak pewnie wiecie, no to te pojazdy takie, no te Lamba, ale no nie do końca. No generalnie tego typu pojazdy zniknęły i pojawiły się zamiast tego Ferrari. Ale Epic zapomniało jednego z tych pojazdów usunąć. No i teraz udamy się w pewną lokalizację, na której ten pojazd powinien się znajdować. A mianowicie jest to gdzieś w tej okolicy. Także dobra, lecimy. No i generalnie gdzieś w tej okolicy powinien ten pojazd się tutaj znajdować, także przetestujemy i sprawdzimy, czy rzeczywiście on tu jest. Mi się wydaje, że on tutaj powinien być. No ale dobra, generalnie no to tutaj mamy to drzewko. Ohoho, to jest chyba to drzewko. Czyli to gdzieś tutaj powinno być. Coś takiego. I uwaga, czy to jest ten pojazd? To nie jest ten domek chyba. Ciężko się orientuję w tych domkach. No generalnie, no to ten błąd chyba już nie działa, został chyba naprawiony już. No bo jak widzicie, no tutaj tego autka nie ma. Jeszcze wejdziemy sobie na solówkę, no i sprawdzimy. Ewentualnie również to może zależeć od naszego szczęścia, czy to tam się pojawi, ale nie jestem pewien. Wydaje mi się, że tam powinno to być za każdym razem. Przynajmniej w filmie było powiedziane, że za każdym razem, więc może Epic już to po prostu naprawiło, ponieważ, no nie wiem, no ale od tego jest ta seria, żeby przetestować te błędy, także zobaczymy. Dobra, a więc lecimy już. Także dobra, tutaj to mamy. No i zobaczymy, czy rzeczywiście to autko gdzieś się tutaj znajduje. Jeśli nie będzie, no to po prostu załóżmy, że ten błąd nie działa i pierwszy błąd będzie niepotwierdzony, ponieważ no generalnie to nie widzę tutaj, żeby to działało wszystko, no ale dobra, zaraz zobaczymy. Także dobra, czy tutaj będzie to autko, czy go nie będzie. No i jakoś nie widzę tutaj nigdzie tego autka, jest tylko to.
Także no najprawdopodobniej ten błąd został po prostu naprawiony. Także pierwszy błąd z dzisiejszego odcinka nie działa. Także przejdźmy do kolejnego błędu, ponieważ no tutaj ewidentnie tego pojazdu nigdzie nie ma. Dobra, a więc generalnie, żeby wykonać ten błąd, musimy się udać, no nie wiem, załóżmy na laboratorium, także polecimy na laboratorium, tylko wyłączymy customiki, bo w sumie nie są nam one potrzebne, jeśli rzeczywiście gramy sami, no to po co mi w sumie jeszcze do tego customiki. Także dobra, lecimy na laboratorium, no i teraz przetestujemy kolejny błąd, który jest również mega ciekawy, a polega on na lataniu nowym Ferrari, także na serio, w sensie nie chodzi mi o szybką jazdę, tylko dosłownie lataniu. Możemy latać po mapie, no ale zobaczymy, czy ten błąd działa. Przetestujemy go, jeśli działa, no to serio jest OP błędem, także lecimy. Dobra, także z tego co wiem, no to właśnie na zalewie zastoju, czyli tak zwany Lazy Lake, no to tutaj dokładnie powinno być gdzieś Ferrari, w sensie tutaj się to powinno respić, dlatego wrócimy sobie do centrum i chyba tak będzie szybciej, jeśli wrócimy do centrum i po prostu gdzieś tutaj z okolic, tylko że oj, nie mam jakiejś bliskiej okolicy, chyba gasnące są najbliżej, także dobra, lecimy, no i tutaj przelecimy, i tutaj sobie od razu polecimy tutaj na oczywiście zalew zastoju. No i dobra, teraz tylko znaleźć Ferrari, także znajdę Ferrari i się widzimy. Dobra, no i w sumie długo nie szukałem. No i teraz oprócz tego potrzebujemy parę maców i musimy zbudować tutaj takie coś. Także dobra. No i lecimy tym Ferrari. Także dobra, jedyne co musimy zrobić, no to teraz będziemy musieli po prostu na sekundę przed wyskokiem włączyć dopalacz, tylko że ja go nie mam przecież przypisanego, także rzeczywiście <laughs> to by się przydało zrobić. Dobra, także generalnie teraz powinniśmy sekundę przed wyskokiem użyć właśnie dopalacza i po prostu cały czas go trzymać. No i jak widzicie, jeśli po prostu dobrze to będziemy kierowali, no to bylibyśmy w stanie cały czas lecieć, bo no w sumie no to widzicie w sumie ile my polecieliśmy aż, a naprawdę bylibyśmy w stanie lecieć cały czas, gdyby nie to, że jestem fatalny w takim lataniu, po prostu jak były też kłady, no to też tak średnio umiałem, w sensie jakoś mi to tam szło, bo kłady akurat łatwiej to po prostu wychodziło wszystko, ale no w autach akurat nie jestem najlepszy, jeśli chodzi o latanie. Siema, czy ja mogę się dostać tam jakoś? Czy nie mogę? Chyba widzowie już mamy... O nie, mamy, udało się. Udało się wydostać Ferrari. Także spróbujemy to wykonać jeszcze raz. Także dobra, zbudujmy sobie po prostu wyższą tą rampę, żeby nam więcej pozwoliła jakby na wybaczenie, ponieważ jak widzicie, no to jestem fatalny w tym lataniu. Także dobra. No i sobie teraz polecimy sobie troszeczkę dłużej. No i zobaczycie, że serio to jest mega dobry środek transportu, to latanie autami, ponieważ serio to... Aż zrobię sobie tutaj zaznaczenie, żeby sprawdzić jak... No i zobaczymy, ile metrów mniej więcej polecimy. Także dobra.
O nie, mamy mało paliwa, no to nie za dużo. No, ja najlepszy w tym lataniu, jak widzicie, nie jestem, ale no, będąc takim słabym w lataniu jak ja, no to 150 metrów to nie jest żaden problem. Także serio, no można tutaj więcej polecieć, pewnie widzicie nagranie, jak ktoś lepiej leci ode mnie, także serio naprawdę dosyć ciekawy błąd, a teraz przejdźmy do kolejnego błędu. Dobra, więc generalnie przeglądając YouTube'a natknąłem się na naprawdę dziwny błąd, którego niestety nie uda mi się powtórzyć, ale śmiem twierdzić, że jest on prawdziwy, ponieważ no jest to najbardziej randomowy błąd, jaki w życiu widziałem. No i w sumie nawet nie ma instrukcji za bardzo, jak go wykonać, po prostu sobie taki błąd jest. No jak widzicie, no tutaj mamy pana kosmitę, no i my mamy kosmitę też na głowie, tam również jest kurczak z kosmitą, który ma kolejnego kurczaka i kosmita na sobie, no i sobie tego używamy i to nas dosłownie laguje w powietrzu i w ogóle, no nie wiem, mega dziwnie to wygląda, w sensie, no jest to najgłupszy błąd chyba, jaki w życiu widziałem i naprawdę jest to no, mega śmieszny błąd, po prostu, no nie wiem, co na ten temat nawet można za bardzo powiedzieć, ponieważ jest to błąd taki, no nie wiem w sumie jaki, no jest to po prostu śmieszny błąd, taki randomowy błąd, ponieważ no w sumie, no to nie można go za bardzo w żaden sposób wykonać, czy nawet powtórzyć, także naprawdę jest to dosyć śmieszny błąd, no i naprawdę <laughs> jest to coś, co mnie dzisiaj mega rozbawiło i musiałem wam to pokazać w dzisiejszym odcinku. A teraz zapraszam już do lobby. Dobra, więc to było już na tyle w tym filmie, także co, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, zapraszam was na mojego Instagrama, Wezivty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, każdy komentarz o treści mega serduszkuję, no i zapraszam was na mój drugi kanał, ponieważ jest tam nowy kozacki odcinek, link w opisie oraz w przypiętym komentarzu, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!